Hej słodziaki, a dzisiaj Toca Boca! A tak naprawdę otwieranie prezentów z Toca Boca! Ale najpierw muszę się do niego dobrze przygotować. Okej, przygotowana już jestem. W takim razie przejdźmy.
Do prezentów!
Dzisiaj zobaczymy, co takiego czeka na nas na poczcie.
Myślałem, że przebierzesz się za prezent. Gdzie masz kokardkę?
I czy... Nie mam. I czy tym razem uda nam się znowu dostać kilka na raz? Mam od was sposób, żeby wyjść z gry w momencie, jak jeszcze prezent jest nieodpakowany. Także to przetestujemy i zobaczymy, czy to faktycznie działa.
A co to da?
Dodatkowy prezent.
Nieskończoność?
Zobaczymy. Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić i dołączyć do muffinek Any w Toca Boca. Przypominam również o łapkach w górę, ponieważ na 5000 łapek w górę nagrywam kolejny odcinek z otwierania prezentów w Toca Boca.
Nie podoba mi się jedna sprawa. Czemu tylko ty dostajesz prezenty? Gdzie są prezenty dla Kitka? Chyba że to są moje prezenty, ty je kradniesz!
Ale co tu dużo mówić, chodźmy już odebrać nasz prezent! No to odpalamy naszą tokę! Toca Boca. Pium, pium, pium. Pomijamy. O, tak, świeci się, dobra. Idziemy szybciutko na pocztę. W drogę! Sama, bo znowu Kitka nie ma. Hejka wszystkim! Witam się z wami na poczcie. Dzisiaj znowu niestety sama, bo Kitek znowu jest w pracy i nie mógł mi towarzyszyć. No ale cóż, pizzeria Kitka pochłania mu strasznie dużo czasu. Dobrze, że moja cukiernia jednak jest troszeczkę lżejszą pracą. Biorę numerek. No chodź, numerku. Trójka, przejęłam dwójką. W tamtym tygodniu, znaczy się, nie wczoraj. No. W każdym razie dzisiaj spróbujemy waszych sposobów otwierania prezentów, czyli jak zrobić tak, żeby mieć więcej tych prezentów. Tak więc klikamy! Klik! Klik! I pierwszy sposób jest taki, żeby wyjść teraz z gry. Ale czy ja mam zamknąć grę, czy po prostu wyjść i wejść? Spróbujmy i tak, i tak, dobra. Raz. Tak nie działa, czyli pewnie trzeba zamknąć grę. A więc za chwilkę się widzimy.
Wychodzę i zamykam kartę.
Okej, wchodzimy po raz drugi i zobaczymy, czy to faktycznie zadziałało. I czy w ogóle mi nie zjadło tamtego prezentu. Patrzcie! Jest narysowane, tylko czy to chodzi o ten zamknięty? Może odkryliśmy jakiś fajny sposób. Dzięki wam oczywiście. <gasps> Działa! Jest przycisk! Oj, <laughs> bilecik sobie zostawiam. Klikniemy go jeszcze raz, może będzie złoty. Błagam, bądź złoty. No nie, dobra, okej. To spróbujemy jeszcze trzeci raz, zobaczymy, czy to jeszcze raz zadziała, a jak nie, to po prostu otwieramy te prezenty. Chyba że ten będzie pusty. No byłoby mi przykro. Ale dobra, widzimy się za momencik. Cium, cium, no zamykaj się. Tak? I jeszcze raz. Toca boca to już wiemy.
No szybciej, ja tutaj czekam na moje... Tak, free gifty. Chyba zadziałało. O matko, jeśli tak, to jesteście wielcy. Wtedy troszeczkę inaczej go zrobiłam na odcinku, który wyświetla wam się w proponowanych. Sama nie wiem w sumie, jak to się stało. No nieważne. Dobra, klikamy. I wystarczy już tych prezentów. Chociaż prezentów nigdy za wiele. Ale otwórzmy je, zobaczmy, czy nie są puste. Ten był drugi, ten był trzeci. No tak, dokładnie. Więc zaczniemy od niego. A to co tu się jeszcze wala? Popyt z wcześniejszego <laughs> filmiku, wybaczcie. Otwieramy. Pac! Lampa z kukurydzą. Co to ma wspólnego z powrotem do szkoły, z końcem wakacji? Bardziej taka wakacyjna ta lampa. I co, ja mam trzy takie lampy? No nie, no chyba sobie żartujecie ze mnie. Tyle trudu o lampę z kukurydzą? O nie, no okej, dobra. Może zaniesiemy ją Kitkowi do pracy, tylko że ja nie mam tylu rąk na głowie. Nie, no na głowie to nie pyknie. Także mamy problem. Może ktoś mi potrzyma. Lampę potrzyma mi Kitek, który w sumie już tam będzie, ale dobra, chodźmy do niego. Trzeba go odwiedzić. A więc, gdzie jest pizzeria Kitka? A, w domach była. Tylko w który dom to była pizzeria Kitka? O nie. Zgaduję, że... A nie, przecież to był dodatek. <laughs> Muffina, co ty robisz? I to jest pizzeria Kitka. Hejka wszystkim, czy jest może Kitek?
Nie, niestety wyszedł.
Gdzie wyszedł? Ma przerwę obiadową. Obiadową? Na śniadanie? Co? No dobra, nieważne. No dobra, no to bez niego zrobimy mu tą niespodziankę. Czyli damy mu te lampki. Akurat strasznie się tu jakoś ciemno zrobiło, więc mu się na pewno przydadzą. Chyba mu prąd wysiadł, a te lampki są na baterie słoneczne. Dzień dobry, panie. Barmanie?
Hejka, muffina.
Jedną ci lampkę damy tutaj.
Dzięki.
Jedną damy tutaj. Mało romantyczne, ja wiem, ale trudno. Jedną... Może do kuchni? Nie, no pasuje tutaj do wystroju. O, przy pierścionku zaręczynowym sądzę, że lampa w kukurydze to jest idealne po prostu połączenie. Tak, dokładnie. Tutaj mieliśmy nie zaręczyny Kitka. No cóż, powiem wam, że no nie jest to super gadżet, ale wydaje mi się, że tu pasuje. Tym bardziej przy pianinie. No może nie przy pianinie. Przy panie barmanie, czy mogłabym pana prosić, co pan tu ma dobrego? Jakiegoś fajnego drinka, ale takiego mega słodkiego. Drinka tutaj lemoniadę sprzedaję. No dobrze, no to lemoniadę.
Będzie pani zadowolona.
Z niebieskim? Znaczy się z zielonym. Daj z różowym, proszę cię. Jestem muffina. Okej. <laughs> I co, i takie rzeczy można tutaj do tego dać? I to mam wypić?
Tak, muffina.
Lups. O fuj. To dziwnie paruje. A nie, to się jednak nie włożyło. To może ja to zjem oddzielnie. A tego się napiję.
W końcu na cały dzień potrzebuję energii, bo dopiero wieczorkiem przychodzi do mnie Kitek, bo kończy pracę, a widzicie, no tak pracuje, że nawet go w pracy nie ma. A ja chciałam go odwiedzić, ale jest mi przykro. Nie pękaj, Muffina.
Wypij jeszcze marchewkowego szampana.
Marchewkowy szampan. Ja ogólnie lubię marchewkę, ale marchewkowy szampan... A no dobra, już nalałeś, okej. O, jeszcze mi na głowie postawiłeś, bardzo się z tego powodu cieszę. No to twoje zdrowie, panie barmanie. Ej, w sumie on nie był taki zły. Ej, ja strasznie lubię marchewkę. Jeśli też lubicie marchewkę, napiszcie teraz Team Marchewka. No dobra, no. Wrócę teraz do domku, bo w sumie tutaj nie ma nic ciekawego do roboty, skoro nie ma Kitka. A ja na razie nie jestem głodna, bo dopiero jadłam w sumie śniadanie późne. <laughs> No nic, do domku!
Do tego różowego.
No tutaj totalnie by mi ta lampa nie pasowała. Zerknijcie przecież na to różowe wykończenie. Ale strasznie wam chciałam podziękować za ten sposób, bo działa. Co prawda chcę jeszcze spróbować troszeczkę inne, więc jeśli macie jakieś inne, to koniecznie napiszcie w komentarzach, ponieważ udało mi się właśnie wcześniej inaczej to zrobić. Tylko że później to nie wyszło, więc muszę popracować nad tymi sposobami, no i z chęcią poczytam wasze komentarze.
I ja teraz sobie...
Ojejciu, mówiłam, że nie jestem głodna, ale to ciasta, ale nie, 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 ciasta muszę zostawić, bo przecież jeszcze muszę pójść na polowanie tych wszystkich jajek i tak dalej. W szkole było dużo jajek w sumie. No nic, no bo wtedy coś pysznego sobie upichcę. A tak to może napiję się mleczka, tylko ja szklanek nie mam. Jak to ja szklanek? A tu jest jakaś, okej. Uff. A to jest cukier. Ja naprawdę chciałam się napić cukru. Muffina, ja ci gratuluję. O matko, mleczka się napij. <laughs> Uwielbiam mleczko. No dobra, misiaki. Oj, czemu to się świeci? No nieważne. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Koniecznie zostawcie swoje sposoby na prezenty, dużo kciuków w górę i napiszcie w komentarzu, co myślicie, że może być za tydzień, skoro jest powrót do szkoły. To może macie jakieś propozycje, co będzie w przyszłym tygodniu na prezentach.
Pamiętajcie o subskrypcji!
Z dzwoneczkiem. Pa wszystkim, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że nasze odpakowanie prezentów Wam się podobało. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę naszej muffince i naszemu kitkowi. W komentarzu napiszcie, co takiego może być za tydzień. Jak myślicie? Piszcie koniecznie, zobaczymy, kto zgadnie. A my, słodziaki, widzimy się w przyszłym tygodniu. Buziaki, pa!